Sergiej dwa dwa w Sosnowcu z Zagłębiem, jak to wyglądało z perspektywy murawy?
Na pewno duży niedosyt, bo nie wiem, czy lepiej mógł się ułożyć na mecz niż, niż dzisiaj. Prowadzenie plus oni przeciwnik gra w mniejszości, wydaje się niby wszystko, no wszystko po to, żeby w końcu przełamać te wyjazdowe, no wyjazdowe, że nie możemy wygrać. Niestety tam też popełniłem błąd karny, wyrównanie, ale w drugą połowę weszliśmy, chcieliśmy od razu odrobić i się udało, siedzieliśmy na nich, udało się strzelić na dwa jeden. No i końcówka niestety, znowu stały fragment, znowu te, te można powiedzieć demony wracają, musimy bardziej się skoncentrować na tych ostatnich minu-, minutach, żeby w końcu przywieźć z wyjazdu punkty.
Ale Zagłębie sobie upodobałeś, bo strzeliłeś tutaj kiedyś gola, dzisiaj strzeliłeś też na tej samej zresztą stronie boiska, bo gadaliśmy przed meczem o tym i jeszcze u nas też dwie wsadziłeś Zagłębiu. Ta drużyna ci leży jakoś ewidentnie?
Nie tak, że drużyna leży, po prostu skupiam się na każdym meczu, żeby po prostu albo asysta, bramka, bo najważniejsze wygrany mecz.
A gdybyś mógł jeszcze raz zagrać, co byś poprawił w grze zespołu dzisiaj?
Koncentracja.
Dobra, przed nami kolejny mecz ligowy za tydzień z Chrobrym Głogów. Yy, na co musicie największą jakby uwagę przykuć na treningach teraz w tygodniu, żeby ten mecz wygrać?
Wykończenie akcji.
Czyli wykończenie akcji, tak?
Tak, bo mieliśmy dużo sytuacji, tylko nie mogliśmy postawić kropkę nad i.
Dobra, yy, sytuacja w tabeli no nie jest najgorsza, jesteśmy nad strefą spadkową, ale na pewno przydałoby się zacząć wygrywać, nie?
No tak, zdecydowanie. Teraz mamy za tydzień Chrobry u siebie, więc no to, to, to musimy już powalczyć o trzy punkty.